Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu, Anna Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona w czytaniu na listopad 2021. Kochani, miłość, praca, finanse dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Zobaczymy, kochani, jakie energie będą towarzyszyły Wam tutaj w miesiącu listopadzie. Karty ja mam już przygotowane, przetasowane, gotowe do rozkładu, ale zanim przejdziemy do czytania, jak zwykle co miesiąc z upartością koziorożca przypominam Państwu, iż są to, kochani, czytania ogólne i nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Dlatego jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, ma taką potrzebę, aby spotkać się ze mną na sesji indywidualnej, na sesji online, to ja zapraszam. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam poprzez Messenger możecie Państwo umawiać ze mną takie terminy potencjalnych sesji online, sesji jednogodzinnych, bo takie sesje właśnie prowadzę. Link do mojego prywatnego Facebooka zostanie umieszczony pod tym filmikiem, pod tym czytaniem. Dlaczego? Ponieważ dużo osób gdzieś tutaj szuka mnie, czy szuka kontaktu ze mną poprzez mój fanpage, a tam, kochani, nie ma absolutnie takiej możliwości, aby umawiać się z Wami na takie sesje. Dlatego mój prywatny Facebook Anna Lubinska, link, jak powiedziałam, pod filmikiem. Ale teraz już, kochane skorpiony, zobaczmy, co dla Was przyniesie miesiąc listopad. Listopad w energii zmiany i transformacji, w karcie śmierci, 13 karta Arkan Wielkich, która zapowiada zmianę i transformację w Waszym życiu. Pokazują się nowe początki, nowe pomysły, a początki własnej działalności gospodarczej, ale także też początki jakiejś znajomości prywatnych, kontaktów prywatnych, związków, relacji. Macie ogólnie pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, tak? Dużo radości, dużo zabawy. Przychodzi też do Waszego życia ktoś, kto chce zmienić świat, osoba bardzo ambitna, osoba gdzieś tutaj z dobrej rodziny, z rodziny z tradycjami, tak? Wy będziecie w miesiącu listopadzie, skorpiony, żegnać, albo inaczej, mamy tutaj ósemkę pucharów. Ósemka pucharów jest kartą odejścia ze związku, pójścia w nową drogę. Natomiast w tej karcie zawsze mówimy o czymś, gdzie my sobie z takim rozsądkiem, rozwagą dokonujemy jakichś takich szarad w naszym życiu. Natomiast nie zostawię jednego, dopóki nie sprawdzę na 100%, nie będę pewna czy pewien na 100% czegoś zupełnie nowego. Mówimy tutaj o jakimś kontakcie z pójście w nową drogę, tak? Mamy tutaj kapłankę, papieżycę, a więc kochankę, nowy związek, nowa relacja, nowa droga lub też ktoś nowy jako mężczyzna w Waszym życiu. Pamiętajcie, kochani, o tym, iż te czytania tutaj Energie w tych czytaniach ogólnych są energiami dualnymi w tarocie, dlatego też tą energię męską możecie zamieniać sobie na żeńską i żeńską na męską. Proszę odnosić tą sytuację ściśle tutaj do swojego przypadku. Zobaczmy już teraz z rozkładu, bo tyle, co pokazałam przed chwilą, to o czym mówiłam, pokazało się tylko i wyłącznie z przełożenia kart. I teraz zobaczmy już, jak to się pokaże dla Was, Skorpiony, w rozkładzie. 2, 4 i 6. Związki formalne, czyli małżeństwa i związki partnerskie, ale takie sformalizowane, gdzie ludzie żyją pod jednym dachem, tworzą wspólne gospodarstwo domowe, razem gdzieś tutaj tworzą i budują swoją przestrzeń. Pokazujesz się Ty, Skorpionie, w karcie cesarza, a więc będziesz się kierować tutaj związkiem z rozsądku, będziesz zamykać jakiś cykl, jakiś romans, coś, w co gdzieś tutaj się wdałaś, czy też wdałeś w jakimś ostatnim okresie czasu, coś, co powodowało brak równowagi w Twoim związku formalnym, rozsądek, rozum, strategia i działanie, tak, dokonywanie tutaj takiego bilansu zysków i strat spowoduje, iż ewidentnie spowoduje Twój ewidentny powrót na łono domu, na łono natury. Będziesz się wycofywać tutaj z relacji, tak, która tak naprawdę przynosiła Tobie z jednej strony dużo radości, dużo takiej bliskości, poczucia oderwania od rzeczywistości, natomiast w głębszym aspekcie tej sprawy, przyglądając się temu głębiej, przynosiło to Tobie stratę, żałobę, rozczarowanie w uczuciach, smutek. Miałeś też wrażenie, czy miałaś też wrażenie, że osoba, z którą tutaj wszedłeś, czy też weszłaś w romans, a że dla tej osoby nie jesteś jedyną czy jedynym obiektem jej westchnień czy jego westchnień, także ta osoba gdzieś tutaj, oprócz tego, że z Tobą była w romansie, utrzymywała, czy też utrzymywał kontakty również z innymi kobietami, czy też innymi mężczyznami. Dlatego tutaj bardzo mocno czujesz się w tym wszystkim oszukany czy oszukana i bardzo mocno taki hamulec wsteczny i wracasz tutaj do rzeczy, które są dla Ciebie sprawdzone, bezpieczne, wracasz na łono swojego domu, swojej rodziny. Myślę, że ta lekcja dla Ciebie była taką bardzo dobitną lekcją i gdzieś tutaj wyciągniesz z tego wnioski na przyszłość. Skorpiony, które są singlami, tak? Pokazuje się powrót osoby, partnera, partnerki ex, tak? Czyli z przeszłości, kogoś z przeszłości. Ktoś będzie próbował wejść ponownie do waszego życia i wy bardzo mocno, tak? Z jednej strony będziecie zdawać sobie sprawę z tego, ile bólu, ile cierpienia, ile doświadczenia, ile negatywnych rzeczy doświadczyliście ze strony tej osoby, a z drugiej strony gdzieś to wasze serducho, te wasze uczucia bardzo mocno pchają was w ramiona w tej osoby. Także tutaj gdzieś prawie do końca listopada taka kompletna huśtawka nastrojów w was, przyjąć, nie przyjąć, będą spotkania, będzie odnawianie kontaktu, będą wiadomości, będzie pisanie, utrzymywanie jakiejś konwersacji. Pod koniec listopada powody do radości, do świętowania, czyli gdzieś wy tutaj będziecie się spotykać również w tym miesiącu listopadzie fizycznie, dosłownie. I potem końcówka listopada pokaże Wam, tak, że tak naprawdę ten człowiek nic nowego, absolutnie nic nowego, Skorpiony, nie wnosi do Waszego życia. Znowuż macie do czynienia ze złodziejem, znowuż macie do czynienia z oszustem, który gdzieś tutaj okrada Was z Waszych emocji, uczuć i zamyka drogę do nowej przyszłości. Także jeśli ktokolwiek tutaj taki pojawi się w Waszym życiu, a pojawi się na początku, na przełomie dosłownie końca października i początku listopada, to zastanówcie się, czy naprawdę warto ten miesiąc swojego życia oddać, czy poświęcić temu człowiekowi i nadal dać sobie tworzyć w swojej głowie iluzję. Ta osoba absolutnie, absolutnie się nie zmienia. Tym bardziej, że koło Was, tak, jest ktoś fajny, koło Was jest jakiś fajny mężczyzna, ktoś, kto gdzieś poszukuje równowagi w sobie między rozumem i sercem, jak do Was podejść, ma nowe pomysły, nowe inspiracje, poszukuje takiej równowagi, różnych sposobów, aby dotrzeć do Was. I Wy się przed tą osobą bardzo, bardzo mocno bronicie, tak? Nie wpuszczacie, nie dopuszczacie tej osoby do swojego życia, albo tego po prostu najzwyczajniej w świecie, Skorpiony, nie widzicie, albo nie chcecie widzieć, będąc gdzieś jeszcze emocjami, uczuciami w tamtym starym związku. Także przyjrzyjcie się uważnie, kto jest wokół Was, bo to jest osoba, która naprawdę może wnieść do Waszego życia wartościowe rzeczy, takie oparte o czyste intencje, rzeczy, na które Wy od bardzo dawna czekacie. Także przyjrzyjcie się, kto jest Wokół Was, powtarzam jeszcze raz, kochane moje skorpionice. Skorpiony, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse u Was, będą powody do radości, będą powody do świętowania. Jeśli chodzi o pracę, gdzieś tutaj zajęcie, przyjęcie, dostanie się do pracy w korporacjach, bankach, instytucjach opartych o pracę z finansami, o pracę z pieniądzem, tak? Odchodzicie z jakiegoś miejsca i macie tutaj moment takiego przejścia do takiej firmy. Będą powody do radości, będą powody do świętowania, tak? To się może udać. Natomiast w dalszej perspektywie czasu będzie to trudne miejsce pracy, będzie to trudne, będzie Wam bardzo trudno ustabilizować się tam, zająć swoją przestrzeń, zaznaczyć swoją przestrzeń. To będzie wymagało od Was niesamowitego wysiłku i takiej siły przebicia się w tej korporacji. Natomiast jeśli pytamy o samo, gdyby miało być tutaj zadane pytanie, czy mi się to uda, jak najbardziej tak, jest to możliwe. Dla osób, które wybierają się gdzieś, czy chcą podjąć pracę poza granicami kraju, miejsca, w którym żyjecie, miejsca, w którym mieszkacie, kochani, zwróćcie tylko uwagę, bo mamy gdzieś tutaj jakiś drobny brak równowagi przy umowach formalnych, tak? Czyli jeśli cokolwiek będziecie tam sygnować swoim własnym podpisem, przejrzyjcie 10 razy tą umowę. Jeśli potrzebujecie, spójrz, niech prawnik spojrzy po prostu na to, niech się przyjrzy w Waszym imieniu. Natomiast jak najbardziej jest to właściwy kierunek, kierunek, gdzie powinniście się kierować swoim rozsądkiem, swoim rozumem. To da Wam, to miejsce da Wam pełną stabilizację, taki oddech finansowy, odprężenie, zabezpieczenia dla Was samych, czy też dla Waszej rodziny. Jest to miejsce przeznaczeniowe dla Was, miejsce, do którego się zamierzacie udać poza granicami kraju w poszukiwaniu pracy. Kochane skorpiony, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Państwu wszystkiego, co najpiękniejsze, dużo, dużo mega pozytywnej energii w listopadzie. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam Was serdecznie.